Bohaterem dzisiejszego spotkania jest artysta zajmujący się wieloma dziedzinami sztuki, którego twórczość jest mocno osadzona w surrealistyczny świat dziecięcych wspomnień, która jest skorelowana z otaczającym światem przedmiotów oraz z doświadczeniem życia w przestrzeni miasta. Wojciech Grabowski, bo o nim mowa, jest artystą mieszkającym i żyjącym, tworzącym w Będzinie, natomiast jego twórczość jest mocno związana z czasami dzieciństwa, czyli są to lata, kiedy mieszkał na osiedlu Tysiąclecia w Katowicach oraz wspaniałe wyjazdy wakacyjne do Przemyśla, do babci. Praca zawodowa natomiast Wojtka związana jest raczej z Górnym Śląskiem, prawda? I tutaj muszę pokrótce przypomnieć bogaty dorobek artysty, a więc jest absolwentem Instytutu Sztuki Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie i Studium Scenariuszowego Szkoły Filmowej w Łodzi. Wykładowca Akademii Śląskiej w Katowicach, jest rysownikiem, pisarzem, reżyserem filmowym, miłośnikiem żeglugi, żeglarstwa, miłośnikiem książek, a także prozy Brunona Schulza. Jeśli chodzi o początek twórczości, to w 2008 roku wyreżyserował film pod tytułem Ekspresjonizm w Polsce, następnie Podróż z Rafałem Malczewskim, Arteznat realiści z Lwowa. Jako pisarz zadebiutowałeś w 2012 roku, prawda? Zbiorem opowiadań Człowiek motocykl. Następnie została wydana książka Architraf, opowieści o architekturze Śląska i Zagłębia, Miastowic, opowieści ze Śląskiej Metropolii, design tamtych czasów, Tu, sztuka i przestrzeń Górnego Śląska. W 2024 roku została wydana Twoja książka pod tytułem Maroko, czyli rzecz o dorastaniu na Górnym Śląsku. Natomiast niespełna miesiąc temu ostatnie wydawnictwo, książka pod tytułem Stanisław ze wspaniałymi autorskimi rysunkami, wydana przez wydawnictwo Karpatia. Ponadto muszę tutaj dodać, Wojtek aktywnie działa w social mediach, bo codziennie albo prawie codziennie publikujesz swoje wspaniałe rysunki, opatrując fajnymi komentarzami dotyczącymi współczesności, tego co teraz obserwujemy. I od razu narzuca tutaj mi się pierwsze pytanie. Jako że jesteś artystą interdyscyplinarnym, to jakie jest podejście do Twojej sztuki, do własnego tworzenia? Która z dziedzin, jakie uprawiasz, jest Ci najbliższa? Czy jest to sztuka plastyczna, czy jest to literatura na przykład?
Droga Kasiu, pięknie to ujęłaś, wspaniały zrobiłaś mi wstęp i jestem wręcz wzruszony. I powiedziałaś bardzo trafnie jedną rzecz.
Surrealistyczne spojrzenie na dzieciństwo. I tak bym to ujął. I to nieważne, czy to jest rysunek, czy to jest tekst, czy to jest nawet film, ale właśnie ten element surrealistycznego spojrzenia dziecka, któremu te światy się dziwnie łączą, przelewają, wyolbrzymiają, to jest dla mnie najważniejsza rzecz. Dlatego też oczywiście ta fascynacja Schulzem, który to robił znakomicie i właściwie w sposób absolutnie mistrzowski w swojej prozie. Ale jakie to jest medium, to jest jakby mniej ważne. Ważne jest dla mnie, żeby te odczucia dziecka, te emocje dziecka, to spojrzenie dziecka na świat właśnie oddać.
Dobrze, to teraz może wróćmy do Twojego ostatniego wydawnictwa i zacznijmy od końca Twojej kariery twórczej. Stanisław, książka, którą napisałeś niedawno. Właściwie kiedy ją napisałeś?
No ona tak dość długo powstawała, właściwie kilka lat, bo i zbierałem rysunki do niej i te teksty tak porządkowałem. I to tak powstawało wolno, ale w momencie, kiedy znalazł się wydawca, no to stwierdziłem, że fajnie to wydać i no bo nie ukrywajmy, że wydawcę trzeba znaleźć, to w tych czasach jest to ciężkie, więc jeżeli ktoś był chętny, no to w ogóle nie ma się co zastanawiać, tylko trzeba wydawać.
Mhm. Tak, tak, to nie jest zbyt łatwe. Mhm.
A jeszcze to się fajnie zbiegło z wydaniem rysunków z Przemyśla, to wydała Biblioteka Przemyska, no więc to jakby się te dwa światy połączyły, no bo to jest jeden obraz mojego właśnie dzieciństwa, takiego bardzo rajskiego, idyllicznego w Przemyślu, w dzieciństwie.
Mhm. Połączyło. I tak też czyta się tą książkę, mając takie wrażenie, że gdzieś się tam jest w jakimś idyllicznym świecie.
Mhm.
Kim dla ciebie był Stanisław?
No to niezwykła postać, bo to nie tylko fakt, że to był mój wujek, zwariowany wujek, ale dla Przemyślan to jest postać, którą oni pamiętają i on był rzeczywiście tak niezwykłym człowiekiem, że zaistniał w mieście i myślę, mam nadzieję, że będzie kiedyś jego ulica. Może być krótka i mało uczęszczana, ale to była tak niezwykła postać, przede wszystkim niezwykła właśnie w podejściu do życia. Człowiek, który cieszył się życiem. To wcale nie jest powszechne. W naszych czasach radość z życia, z wstania rano i tego, i czekania na to, coś, co fajnego się wydarzy, to wcale nie jest rzecz oczywista. A taki był Stanisław. A brało to się stąd, że no po prostu właśnie był bardzo ciekawy świata. Bardzo go interesowało wszystko wokół. No i rzeczywiście nie miał jednej ręki, ale jakby zupełnie mu to nie przeszkadzało w tym, żeby pływać, nawet wyczynowo, żeby jeździć na motocyklu. Grał w szachy znakomicie, startował w turniejach szachowych w całej Polsce. Jeździł po całym świecie.
No i wreszcie zdecydował się na rzecz bardzo dziwną, mianowicie na spływ na butelkach plastikowych. To było absolutnie wtedy jakieś niepojęte, takie myślenie ekologiczne, bo myślał, po co te butelki wyrzucić? Wtedy jeszcze nie było przetwórstwa tak rozwiniętego, po co je wyrzucać? Pozbierał je i zbudował z nich tratwę. I zbudował z nich tratwę z 600 butelek i popłynął w dal. No wspaniała sprawa, wspaniała sprawa. Będąc na emeryturze, on pracował wiele lat jako urzędnik, ale właściwie dopiero na emeryturze stwierdził, że musi zrobić coś takiego fajnego, co i jemu sprawi wielką satysfakcję, no i będzie jakoś tam echem się odbije.
Stanisław najwyraźniej bardzo cię mocno zainspirował chyba, bo był takim człowiekiem trochę renesansu, nie?
Jak najbardziej.
Wszystko umiał, wszystko potrafił zrobić, wszystko mu się chciało.
Tak jest, dokładnie, tak, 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 tak.
Mam tutaj taki cytat dotyczący Stanisława z twojej książki. A Stanisław był połączeniem galicyjskiej zaściankowości ze swobodnym oddechem światowca, który może wszystko, który jest kowalem swojego losu. Stanisław był nieodrodnym dzieckiem Galicji z jej ograniczeniami i śmiesznością, a jednocześnie znajdował się poza nią. To tak jakby być mieszkańcem Drogi Mlecznej i jednocześnie obserwować jej świetlistą smugę w bezchmurną noc. No świetnie to ująłeś.
Ale właśnie, bo to też chodzi o to, że nie oszukujmy się, to nie był wielki wyczyn płynięcia na tej tratwie płytką rzeką do Warszawy. Chciał do Gdańska, ale nie udało mi się, no bo dostał zawału w Warszawie. Ale właśnie, ja tam też tak piszę, że tratwa Stanisława była karykaturą tratwy jakiejś wielkiej, z wielkiej wyprawy. San był karykaturą wielkiej wody i tak dalej, ale w tej małej skali to był niesamowicie awangardowe wydarzenie jakby, prawda? <laughs> To łączenie tych butelek gumkami, no to jest bardzo galicyjskie, bo tam wszystko jest takie właśnie, sznurki się rozciąga, wiesza się pranie, podwórka są zagracone. Jest to takie ciasno galicyjskie. I on jakby rzeczywiście był galicyjski, ale jednocześnie przekraczał te ograniczenia, bo on zawsze mówił, bądź właśnie kowalem swojego losu. Jeżeli coś sobie postanowisz, to zrób to. Marzenia są podstawą naszego działania.
I zdeterminowany był w tym, co robi.
Otóż to, dokładnie. No i nawet jak ten zawał miał, a potem udar, to dalej funkcjonował. Podniósł się, ćwiczył, rehabilitował ciało i dalej funkcjonował. No i jest to absolutnie piękny przykład dla wszystkich, jak żyć. Człowieka, który miał ograniczenia swojego ciała, był inwalidą, człowieka, który miał ten zawał i był częściowo sparaliżowany potem, ale do końca życia był szczęśliwy i aktywny. I tak właściwie wszyscy powinniśmy z tego czerpać wzorec.
Jasne. Książka jest powrotem do takiego szczęśliwego, ukochanego dzieciństwa i do miasta Przemyśla. Powiedziałabym, że jest to takie trochę dualistyczne podejście do świata, bo z jednej strony jest to ten świat takich dziecięcych fantasmagorycznych przemyśleń i tego surrealistycznego świata, a z drugiej strony no jest to dość mocno osadzone w rzeczywistym, w realnym świecie, w świecie przedmiotów przede wszystkim, sytuacji, postaci, zdarzeń, wyglądu postaci, bo ty świetnie opisujesz wygląd tych postaci. Na przykład scena opisu, kiedy poszedłeś z babcią do lekarza i scena opisu samego doktora, jego wodzenie palcem, które gdzieś tam potem coraz dalej, dalej opisujesz sceny, wychodzenie poza gabinet, już potem przestrzeń, pejzaż. To wszystko jest bardzo spójne, to wszystko się ze sobą łączy, taki dwojaki, dualistyczny świat.
Bo ja twierdzę, że dziecko jest największym artystą, że nie można tego przebić. Właśnie widzenie świata przez dziecko jest absolutnie twórcze. I jest bardzo wyraźne i ja to też w tej książce podkreślam, właśnie pewne szczegóły się niesamowicie nawet wyolbrzymiają, prawda? Nawet zniekształcają, ale jest to taki ogląd rzeczywistości, który właściwie potem tracimy, stając się dorosłymi i tacy obciążeni tą zwykłością, tymi zwykłymi problemami nie potrafimy potem już tak widzieć, tak czysto, tak właśnie artystycznie jak dziecko.
Ty piszesz obrazami i rysujesz słowem, mogłabym powiedzieć. Czy rysunki zawarte w książce Stanisław są przedłużeniem tych wszystkich opowieści?
Idealnie trafiłaś, bo to właśnie najważniejsze, żeby to razem funkcjonowało, żeby to na styku jakby iskrzyło, prawda? Że nie tylko słowo, ale słowo i obrazek daje nam jeszcze coś, jakieś jakby taką nadbudowę. Dopiero jak sobie porównamy te kilka słów z tymi kreskami, to nam jakby się pełnia właśnie może tego dzieciństwa tworzy.
A kiedy zaczęła się Twoja pasja do wody, do żeglugi? Może od tych właśnie przygód z wujkiem Stanisławem? Może od tego momentu, kiedy zabierał Ciebie wraz z kuzynkami na spływ Sanem?
Niewątpliwie tak. Ile jeden człowiek może dobrego zrobić? No więc właśnie, to te wszystkie fascynacje, które ja teraz staram się realizować, chociażby żeglarstwo, to jest zdecydowanie, to są właśnie inspiracje Stanisława, to są te spływy. On był pierwszym człowiekiem, który wymyślił to, żeby na Sanie spływać. Leniwa rzeka, która fajnie się toczy przez piękne miasto i no to trzeba skądś skombinować te pontony i płynąć. I on namawiał całą rodzinę, płynęliśmy całą rodziną, no kapitalnie. Jak włoska rodzina na trzech pontonach połączonych sznurkiem płynie sobie w dal przed siebie, niczym się nie martwiąc. No kapitalnie.
Super, wspaniała przygoda. A cofając się do początków Twojej twórczości, zacząłeś swoją podróż artystyczną od reżyserowania filmów o sztuce. Dlaczego w pewnym momencie jakby zaprzestałeś tej działalności? Czy stwierdziłeś, że film to nie jest to, co chcesz robić w życiu? Jak wyglądały te losy, jak się potoczyły?
To jest bardzo prozaiczne.
Jak wiecie, realizując nawet taki materiał, filmowanie wymaga naprawdę wielu <laughs> elementów. I żeby te elementy spiąć, żeby to wszystko zagrało, to naprawdę to wymaga ogromnego wysiłku. Mnie się po prostu przestało chcieć. Na przykład pracowałem w strukturach telewizyjnych, które są bardzo skostniałe i bywało tak, że nie mogłem sobie wyznaczyć operatora. Chciałem, żeby ten, który jakąś tam ma podobną wizję plastyczną jak ja, filmował mi, zrobił mi mu film, ale dawali mi innego, któremu się na przykład nie chciało, nie? I to już jest taka przeszkoda, że to cię dołuje, już ci się nie chce tego robić, jak masz namawiać tą ekipę, jeszcze zróbmy ujęcie, jeszcze przebitka. Oni mówią, nie, bo już jest ta godzina i już my musimy jechać na obiad.
Za dużo rzeczy zależy od innych osób, prawda?
Otóż to, tak jest, dokładnie tak.
Żeby je zrealizować i do końca pociągnąć.
I w związku z tym ja oczywiście pod koniec tej mojej działalności filmowej sam sobie filmowałem, sam byłem sobie operatorem, scenarzystą, reżyserem, sam sobie montowałem, co teraz jest coraz bardziej powszechne. Ale mimo wszystko to tych problemów przy filmie jest za dużo i o wiele łatwiej jest wziąć ołówek i coś narysować, przelać swoją wizję na papier albo nawet w postaci słów, niż jednak składać film. Po prostu. No to jest chociażby taka sprawa, że no dobrze, chcę sobie dać fajną muzykę, bo akurat ta muzyka mi pasuje. No trzeba te prawa zdobyć.
Tak.
A jak nie mam tych praw, tej muzyki nie dam. No i już pewien pomysł, prawda, odpada.
A kiedy w takim razie narodził się pomysł na pisanie książek? Czy może był to jakiś proces, do którego musiałeś dojrzeć?
Musiałem dojrzeć i to też do mojej pierwszej książki, czyli tego debiutu Człowiek Motocykl, który jest o Przemyślu, najpierw właściwie zrobiłem takie kolażowe ilustracje. Nie miałem odwagi, żeby pisać i stwierdzić, no to co napiszę jest na tyle dobre, że trzeba to wydać. Ale pomyślałem sobie w odwrotnej kolejności, jak już są takie ilustracje, takie trochę fantasmagoryczne z Przemyśla, kolażowe, właśnie takie nie całkiem realistyczne, to może warto do tego dopisać <laughs> tekst. I tak powstała ta pierwsza książka. Czyli już przy pierwszej książce jakby była taka idea, że obraz, słowo, prawda? To wynikało z pewnego strachu, że samo słowo nie będzie na tyle dobre. <laughs> Ale w sumie to się rozrosło, czyli te opowiadania powstawały i nie można powiedzieć, że to <laughs> jest tylko, że słowa są tylko dodatkiem do obrazków, no bo powstały pewne zamknięte całości w postaci opowiadań, prawda? No i tak się zaczęło. No.
Zatrzymajmy się jeszcze troszeczkę przy rysunku, który nie ukrywam, że jest mi najbliższą dziedziną sztuki. Czym on jest dla Ciebie dzisiaj? Bo publikując rysunki na Facebooku, opatrujesz je fajnymi komentarzami, odnosisz się do rzeczywistości. W pewnym sensie jest to może jakieś twoje narzędzie walki z pewnymi technicznymi nowinkami, choćby jak sztuczna inteligencja, która, no nie ukrywajmy, ale zabija indywidualność i niech ona sobie będzie w sferze techniki, ale niech nie wkracza tam, gdzie jest twórczość i wrażliwość.
Zdecydowanie, tak.
I czy to tak wygląda, że jest to takie troszkę twoje narzędzie gdzieś tam walki?
Nic dodać, nic ująć. Kasiu, powiedziałaś to idealnie, dlatego że właściwie po to teraz rysuję, żeby się <laughs> przeciwstawić sztucznej inteligencji. Rysuję szczegółowo, rysuję dość precyzyjnie, ale mimo wszystko fantasmagorycznie o tyle, że jeszcze zakładam, chociaż oczywiście to może być złudne, jeszcze tego sztuczna inteligencja nie będzie w stanie zrobić. Oprócz tego, no jednak indywidualny charakter kreski, jak wiesz, zawsze jest indywidualny i to też ratuje sytuację. I tak jak powiedziałaś, sfera twórczości to jest sfera człowieka. I tu nie ma szans, żeby maszyna mogła to, ona to zrobi lepiej, ale nie zrobi tego <laughs> z duszą. No po prostu, nie, ponieważ na razie sztuczna inteligencja nie ma świadomości, to nie ma właśnie wspomnień, pamięci, przeżyć, emocji. Więc nie jest... I tu ludzie popełniają błąd. Błąd zrobił teraz Instytut Witkacego, który próbował ulepszyć scenografię do sztuk Witkacego, zatrudniając sztuczną inteligencję. Wyszło fatalnie. Nie powstało nic ciekawego z tego. Dlatego, że sfera sztuki, sfera twórczości jest zarezerwowana dla człowieka. No na tym właściwie najkrótsza definicja sztuki to jest działalność człowieka, głęboko ludzka. I tyle.
Poruszająca mocno emocje, coś się może podobać, nie podobać, ale ma poruszać.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
Twoje rysunki są bardzo spójne z tekstami, które piszesz. Opowiadają o mieście, są bardzo kontekstualne. Dla mnie to są takie... W ogóle te opowieści, które zawierasz w książkach, są dla mnie takimi obrazami kubistycznymi. Przedmioty rozłożone na części, mocno opisane. No, bardzo dużo tam się dzieje. Jak myślisz, czy one mogą być uniwersalne, pomimo że dotyczą konkretnych jednak miejsc?
Mam nadzieję, że tak i mam taki odbiór. Oczywiście tych czytelników nie jest zbyt wiele, bo te książki nie mają promocji. Tu jest pewien mechanizm taki, nie? Jak jest promocja, to jest dużo czytelników. Ale ci, którzy czytają, odnajdują swoje światy. Mimo że to jest Przemyśl, że to jest moje dzieciństwo, odnajdują swoje dzieciństwa, swoje przeżycia, swoje nawet wizje i krajobrazy. Czyli jest to w pewnym sensie uniwersalne, mam nadzieję.
No tak, można się w nich doszukać symboliki regionu, twojej tożsamości, tej tożsamości regionalnej. W związku z tym, jak myślisz, czy Będzin mógłby kiedyś być bohaterem twoich opowieści? Czyli miasto, w którym żyjesz.
Będzin był. Będzin był, tak, tak. Ja nawet napisałem kilka opowiadań o Będzinie, o na przykład takich mieszkańcach kamienicy naprzeciwko, którzy, nawet to było opublikowane w Śląsku.
I Będzin jest bardzo ciekawy. Z tym, że jest kulturalnie jest bardzo zaniedbany. I tu naprawdę pracować w tej materii jest bardzo trudno. Dlatego, że tu ludzie nie mają głębokiego poczucia tożsamości z miejscem. To trzeba dopiero zbudować. To trzeba dopiero zbudować. Są wybitne, właśnie, na przykład, tak jak w Drohobyczu, Drohobycz rozsławił Schulz na cały świat, no to tu mamy Wygockiego. Wybitny pisarz, znakomity, tylko jeszcze za mało identyfikowalny z miastem.
Bo to chyba się stąd bierze, że w ogóle region Zagłębia Dąbrowskiego jest regionem pomiędzy Małopolską a Górnym Śląskiem.
Właśnie, no więc właśnie.
I ta tożsamość tutaj nigdy do końca nie była taka określona i mocno odczuwalna przez mieszkańców.
Otóż to, plus napływowa, jasne.
Mocno napływowa ludność, ludność robotnicza, ludność właśnie pomiędzy, gdzie nic nie było takie mocno opisane.
Tak, tak jest. Tak jest.
Więc też się to stąd na pewno bierze, że to nie tylko Będzin ma z tym problem.
Jak najbardziej.
Myślę, że wszystkie te miasta zagłębiowskie mogą mieć problem z tożsamością regionalną, kulturową, społeczną.
Tak jest, oczywiście. Tak jest.
Mhm. Napisałeś do tej pory 7 książek, właściwie o swoim dzieciństwie, o artefaktach, o sytuacjach, o przedmiotach i są to lata, które nawiązują właśnie do lat 70., 80., 90. Jak myślisz, jak młodzież odbiera twoje książki? Jak sądzisz, czy czyta twoje książki? Zresztą przecież pracujesz z młodzieżą, jesteś wykładowcą,
Odpowiedź będzie krótka.
więc masz do czynienia codziennie z młodzieżą.
Młodzież nie czyta moich książek, bo nie czyta w ogóle książek, generalnie. Więc no, to jest ten czas, nie wiem, może on się kiedyś odwróci, że na razie jest to tak naprawdę odwrót od czytania i to nie ma co się oszukiwać. Tam te słupki czytelnictwa w Polsce, czy w ogóle na świecie tam się wahają. Raz niektórzy się podniecają, o troszkę wzrosło to czytelnictwo. To wszystko jest mało. To wszystko jest mało. Moi studenci nie czytają generalnie książek. Lektury czytali opracowania. No to akurat rozumiem, bo niektóre <laughs> lektury są bardzo nudne, ale bardzo szkoda, że nie mają nawyku czytania. Jednak świat obrazowy to jest to, co ich kształtuje, a nie słowo. No szkoda, szkoda, żałuję.
Ale na szczęście obraz też tworzysz obrazy, więc jesteś artystą wszechstronnym, więc jakby masz propozycję i tekstu, i obrazu.
Jasne, tak.
Mam nadzieję, że jednak sięgną po te obrazy i po te twoje teksty. Także bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Życzę głowy pełnej pomysłów na dalszą twórczość i zachęcam czytelników do czytania Twoich książek, a szczególnie do ostatniej Stanisław.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję Ci bardzo.